Twoja twarz brzmi znajomo. Wiemy, że zaszły wielkie zmiany y, w jury. Z Gromim się musieliśmy y, pożegnać, ale za to y, do obsady dołączył pan Krzysztof Cugowski. Wow!
Wspaniała, wielka gwiazda, ikona polskiej muzyki, cudowny, uroczy człowiek. Z wielkim sercem, z dużym poczuciem humoru. Myślę, że będzie na pewno e, wspaniałym mentorem tego jury i będzie na pewno bardzo życzliwym, serdecznym jurorem dla wszystkich uczestników. A za Gromim na pewno będziemy tęsknić, bo uważam, że Gromi był wspaniałym wyborem do tego e, jury. Wnosił zawsze e, wraz ze swoją osobą bardzo dużo wiedzy muzycznej, bardzo dużo ciekawych informacji o artystach, których osoby są przedstawiane w naszym programie. Taki juror jest też zawsze drogocenny. Rozumiem, że plany rodzinne i napięty grafik terminów nie pozwolił Gromiemu towarzyszyć nam w tej edycji programu, ale bardzo się cieszę, że będzie z nami Krzysztof Cugowski.
Y, Ja słyszałam, że zdjęcia do Twojej twarzy zostały przesunięte ze względu na COVID. Czy to prawda?
Nie wiem, z jakiego względu zostały przesunięte. Wiem, że właśnie mieliśmy realizować pierwszy odcinek i został on przesunięty o kilka dni. Powody bywają czasami różne, czasami, czasami są to powody techniczne, dostępności studia, wozów transmisyjnych, czasami są to powody no, potrzeby jeszcze kilku dłuższych dni na przygotowanie pierwszego odcinka, na przygotowanie wszystkich kostiumów, charakteryzacji, na przygotowanie się uczestników. Nasi uczestnicy to zawsze są artyści i gwiazdy bardzo zajęte i zapracowane, więc też ogromnym wyzwaniem dla producentów programu jest pogodzenie grafików wszystkich, po to, żeby w określonych terminach mogli na nagranie programu stawić się i jurorzy, i wszyscy uczestnicy, i prowadzący. <clears throat> To jest dosyć skomplikowana kostka Rubika do poukładania za każdym razem.